Siema, witajcie. Dawno nic nie nagrywałem, bo nic się ciekawego nie działo. Prawdopodobnie, a dzisiaj jest taki trochę inny dzień, mimo tego, że będę się kręcił wokół komina, to powiem wam tak, moje auto, ten niebieski MAN, został odstawiony na serwis. Tutaj wiem, że mam odebrać jakiegoś MANa, chyba tego, białego, bo szef w zeszłym tygodniu kupił, sprowadził i wiem, że dzisiaj mam odebrać właśnie jakiegoś MANa. Mówię, to chyba ten, tak mi się wydaje, ale pewien nie jestem. Mam go odstawić na serwis, skąd wziąć Iveco Eurocargo i tym Iveco tam podjechać po koło, coś tam takie drobne prace. Ale oba te auta są prawdopodobnie na tachografach cyfrowych, że będzie co wam pokazać. Także idę po kluczyki, a wy trzymajcie się. Miałem rację. Ha. Jest sprzęt, jest maszyna. O, ludo. Manualna skrzynia biegów. Op. Ale już widać, że jest trochę nowszy. Jest, mamy odkurzacz, patrzcie na to. Tylko nie jest nigdzie podłączony, haha. Ale dobra, to będziemy się martwić o tym później. Jest półeczka i jest lustereczka. Zarąbiście. I mamy tachograf cyfrowy i pełno elektroniki. <coughs> Niestety widać, że jeździł chyba w międzynarodówce, bo od różnych systemów. Tutaj jakiś kierowca sobie fajną półeczkę wykombinował. No, powiem wam, że jest ciekawie, ale no skrzynia manualna. Wow. Nie no, powiem wam, że jest fajnie, jest cichutko. Zdecydowanie, zdecydowanie lepiej jak w tamtym. Ogólnie jest tego typu problem, że nie mam tu wiatola, także nie mogę sobie podjechać autostradą, muszę przez miasto. I boję się, że będę musiał jechać przez zakazy. Ale lepiej jechać przez zakazy, niż jechać przez wiatola, bez wiatola. Bo jest to tańsze. Nawet jakby mnie zatrzymali. Nie? Ale chciałem wam pokazać, jak wygląda logowanie. Ja już kuźwa 1,5 roku się nie logowałem. Także jak wygląda? Mam sobie moją kartę kierowcy. I nie wiem, czy to widać. Czekajcie, sobie złapię inaczej kamerę. I jak mamy tachograf, tutaj prawdopodobnie jest jeszcze milion z przodu, ale nie chcę mieć. Chyba ją się wkładało chipem do góry. Nie, właśnie wiecie co, nawet nie pamiętam, czy chipem do góry, czy do dołu. W razie czego pewnie mi wyrzuci.
Welcome. Że co po angielsku porąbało. O, wczytało moje nazwisko, bardzo się cieszę. O, i widzicie, kiedy ostatni raz miałem włożoną kartę. Wpis manualny. Powiem wam, tutaj wybiorę opcję nie. Jak będziemy się logować do drugiego auta, to wtedy wybiorę tak. Dzisiaj mam urlopówkę, także tu mogę śmiało sobie zrobić, że nie, chociaż nie, tu zrobimy, że nie. Mamy urlopówki, mamy inaczej udokumentowany. Nie, to jest ten, chyba nikomu niepotrzebne. Także sobie, widzicie, macie datę, godzinę. Godzina jest zawsze w czasie tym międzynarodowym, czyli musimy godzinę dodać do tego czasu. No i kraj rozpoczęcia Polska. W tym momencie mamy łóżko, mamy zaznaczone, że jest karta włożona i możemy jechać. Nie wiem, czy zauważyliście, ale złamałem już dwa zakazy wjazdu do 9 ton dopuszczalnej masy całkowitej. Auto ma 18, także rzeczywistej ma coś koło 6-7. No ale i tak, i tak, nie wiecie. Złamane dwa zakazy to jest jakieś, nawet nie wiem ile. Chyba jest 500 zł za złamanie zakazu i kilka punktów. No ale co zrobimy, jak nic nie zrobimy, nie? No to co, jedno auto oddane, już tutaj pod serwis, a my bierzemy się za drugie. Iveco Eurocargo. Takim dzisiaj sobie będę jeździł. Powiem wam, że nie mam dokumentów od tego auta. O, czekajcie, bo tutaj kuźwa dużo rzeczy wypadło z plecaka. Tu mam do niego kluczyki. On ma nawet chyba centralny. A! Jest maszyna.
Mówcie co chcecie, ale wow, to jest dosłownie takie malutkie coś. Ale tachograf jest na tarczki. Ha, ha, ha. I co ja mam teraz? To, co wam chciałem pokazać na tachografie cyfrowym, to mi nie wyszło. Niestety. Ale mamy tutaj jakieś Iveco, tylko teraz co z tarczkami. Kuźwa, ja nie mam żadnych tarczek przy sobie. Ho, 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 ho. Czy gdziekolwiek tutaj są? Cześć, powiem wam, że natrafiła mi się jeszcze ciekawa rzecz. Czyli ustawianie godziny w tachografie tym analogowym. Powiem wam, jak się tutaj ustawia godzinę. Bo nawet złą ustawiłem, to wam pokażę. Przyciskamy właśnie przycisk M. Tutaj plusem lub minusem właśnie zatwierdzamy sobie godzinę. No taką, przyciskamy M na 2 sekundy. I w tym momencie nam się powinna przestawić godzina, ale chyba jest ok. Powiem wam, że tutaj ja miałem całkowicie chyba 12 czy coś, ale jak zatwierdzimy drugi raz, tylko podczas tej operacji nie możemy mieć włożonych tarczek. To jest taka ważna informacja. Szukałem jakichś poradników na necie, takich rzeczy. To później po ustawieniu godziny słychać silniki, jak tam nam obracają tym wszystkim. Ale dzięki temu możemy później włożyć sobie tarczkę i jechać. O, dobra. No. Także, no, kilka rzeczy się nauczyłem nowych. Niestety jest tutaj tachograf analogowy, jak już zauważyliście. I nie pokażę wam tego, co chciałem. A dzisiaj z tego powodu, że już nic nie mam tak naprawdę więcej do pokazania czy powiedzenia, to poruszę jeszcze 4 rzeczy, o których zapomniałem przy czasie tam jazdy pracy kierowców. I teraz, żeby mi nic nie uciekło, mam nadzieję. Bo to jest tak, wiecie, wszystko z pamięci. Wtedy też było z pamięci i właśnie te sprawy uciekły. Pierwsza rzecz, najkrótsza do powiedzenia, to jeżeli chodzi o dwóch kierowców, czyli obsady wieloosobowe, to wszyscy kierowcy, bo to nawet może być trzech kierowców, nikt tutaj nie broni, po prostu mówi się o obsadach wieloosobowych, to, że tak powiem, ten drugi czy trzeci kierowca może się dosiąść do pierwszego w przeciągu godziny, że oni nie muszą razem zaczynać jazdy, typu gdzieś tam po weekendzie, to jeden jedzie na bazę, odbiera auto, coś, a drugi gdzieś tam się do niego dosiada po drugiej stronie miasta czy coś. Jeżeli się zmieści w ciągu godziny, od momentu, w którym ten pierwszy zaczął swoją aktywność, to spoko. I wtedy aktywność się liczy, że tak powiem, od tego pierwszego kierowcy, nie? Te 30 godzin w ciągu dnia. Maksymalnie 30 godzin, bo to też może być 15 i to nie ma problemu.
Drugą sprawą, o której chciałem powiedzieć, to na temat aktywności, które rejestrujemy, to znaczy innej pracy i czasu dyspozycyjności. Jak one wpływają, bo o tym tak naprawdę nie powiedziałem ani słowa, jak one wpływają na nasz czas pracy. Chodzi o to, że jeżeli na przykład jechaliśmy gdzieś 2 godziny, później mamy inną pracę około godziny, to dochodzi nam do tego, że on nam, to nie jest dla nas odpoczynek, także nie możemy zaczynać kolejnego okresu 4,5 godziny, ale że tak powiem, to też nie jest czas jazdy, że jeżeli jechaliśmy 2 godziny, mówię? Jechaliśmy 2 godziny, to po tym załadunku możemy jechać kolejne tylko 2,5 już, nie? Ale bez względu nawet, czy on trwał 3 godziny, czy 2, po prostu on nam pauzuje nasz czas jazdy, ale nie resetuje go w żaden sposób. Ani ta inna praca, ani ten okres dyspozycyjności, no chyba że mówimy o obsadach dwuosobowych. Jeżeli chodzi o okres dyspozycyjności, ale to jest inna jazda, nie? I wielu kierowców, w tym ja, nie rejestruje innych aktywności jak... To znaczy tam czasami się człowiek kliknie na tą inną pracę, bo inspekcja to lubi, jak to jest. Podobno, bo jeszcze mówię, mnie nie kontrolowali w życiu, ale gdzieś tam nie ma tak, że tylko jedziemy i stoimy i tak naprawdę nic przy aucie nie robimy, no bo kiedyś musimy zatankować, kiedyś musimy się załadować, kiedyś coś. Że tak naprawdę czasami na 5 minut, jako na przykład, że otwieramy naczepę albo że rano obchodzimy samochód, to też warto wcisnąć te młotki na chwilę. Ale tak, na przykład jakieś załadunki, rozładunki, takie większe rzeczy, to bardzo wielu kierowców, a nawet chyba wszyscy, to znaczy wszyscy, są tacy, którzy robią to tak jak książka pisze. Właśnie rejestrują tylko czas jazdy i czas odpoczynku, zapominając o tych innych aktywnościach. Ja też tak robię. I dlaczego tak robię? Powiem wam, że na dzień dzisiejszy kierowców jest tak mało, że pracodawcy, że tak powiem, są na tyle mili, że odpoczynku ja sobie robię tak naprawdę tyle, ile chcę. Jeżeli ja teraz w sumie jestem głodny trochę, to może sobie zjadę na stację czy gdzieś po coś ciepłego do jedzenia. Ale to może za chwilę. To po prostu nikt mi nie robi z tym problemu, tak? Jeżeli ja sobie zjadę na 15 minut, bo chcę, to nikt tutaj kompletnie nic nie mówi. Fakt, że zdarzają się sytuacje, gdzie trzeba zapierniczać i nie ma czasu na gadanie. Ale to są naprawdę sporadyczne sytuacje i to jest właśnie też coś kosztem czegoś, tak? My jesteśmy mili dla szefa, szef jest miły dla nas, tak? I tutaj, no właśnie takiej zasadzie, że jeżeli powiedzmy jechaliśmy te 3 godziny czy 4 godziny, ładujemy się godzinę, I mielibyśmy właśnie wykorzystywać to jako inną pracę, to później nam zostaje tylko pół godziny jazdy, a powiedzmy, że mamy godzinę na jakiś tam rozładunek, czyli dochodzi do takiej sytuacji, gdzie 4 godziny jedziemy, godzinę się ładujemy na młotkach, no bo powiedzmy tam chodzimy po naczepie, weryfikujemy coś tam, zapinamy jakieś pasy, drobne takie czynności. Później pół godziny jedziemy, po czym musimy stać te 45 minut. Po czym musimy stać te 45 minut i ostatecznie wychodzi, że nam się odwleka czas jazdy, a tak naprawdę te 45 minut tak było nam niepotrzebne, bo równie dobrze mogliśmy sobie jeszcze podjechać tą godzinę i wtedy mogliśmy już sobie stać te 2 godziny na spokojnie. I nikt by do nas nie miał o nic pretensji. Po prostu chodzi o to, że rejestrując inną pracę, czyli wszelkie stacje benzynowe, wszelkie okresy, które gdzieś tam wykonujemy jako inną pracę, jako czas odpoczynku, to tak naprawdę sprawiamy, że nasz czas jest bardziej elastyczny. I tutaj była taka jedna sytuacja, którą po prostu facet mi opowiadał wprost. Zarabiał podobno fajne pieniądze, bo był co weekend w domu, w międzynarodówce. Mówi, że miał około 6,5 tysiąca na ręku. Że no to są fajne pieniądze już, jeżeli chodzi o zarobkach. No mogę kiedyś też opowiedzieć, aczkolwiek no, nie, ale to opowiem może kiedyś, jak będę tam w ogóle o prawie jazdy opowiem, bo też jest właśnie dużo pytań, ile mnie to wszystko wyniosło, czy się opłaca i tak dalej. Ale wracając do tematu, bo ja tak lubię odbiegać bardzo często. Wracając do tematu, facet, mówię, miał fajne pieniądze, tylko że dochodziło do tego, że właśnie robił na początku tak, że jakiś postój, załadunek, coś to robił na postoju, ale gdzieś jechał, właśnie chciał obiad sobie zrobić, zjechał, mówi, na pół godziny, chciał zjechać po prostu coś sobie ugotować. Doszło do tego, że się zatrzymywał, po 5 minutach miał telefon od szefa, dlaczego on się zatrzymał. Szef dosłownie siedział na GPS-ie i cały czas monitorował kierowców. Ja jestem zwolennikiem GPS-ów, żeby one były, ale coś takiego, co tutaj zaczęło dochodzić, to mówi, że facet po prostu nie miał czasu na jedzenie, na nic, bo cały czas był zapiernicz. No, mówię, zarabiał fajnie, ale był zapiernicz. I zaczęło dochodzić do tego, że zaczął rejestrować wszystkie czasy swoje. Wszystkie czasy postojów, wszystkie ten. I doszło naprawdę, atmosfera w firmie pomiędzy nim a szefem zrobiła się tak mało sympatyczna, opowiada. Bo szefowi zależało, żeby auto jechało, a on chciał odpoczynku 5 minut, tak? I mówię, zaczął dosłownie rejestrować wszystko. Od A do Z. Każdy odpoczynek, każdy ten. I naprawdę zaczął robić dużo mniej kilometrów w ciągu dnia przez to, bo tak jak w ciągu dnia robił te 600, 700, czasami się udawało, to <clears throat> To po rejestracji, w sensie po tej całej rejestracji czasami mu się nie udawało nawet 500 zrobić. Także no mówię, no tutaj akurat było zachowanie w dwie strony, tak? Szef zależało, żeby auto jechało, to rozliczał faceta z każdych 5 minut, wydzwaniał do niego i tak dalej. A facet no chciał chwilę odetchnąć i później rzucił tą robotę, no bo powiem wam, że od zarobków kierowcy bardziej się liczy atmosfera w pracy. Ja w tej firmie mam naprawdę bardzo, bardzo spoko szefa. Nie mogę o nim złego słowa powiedzieć. No to, że czasami nie wychodzi z robotą, się nie poukłada czy coś, no zdarza się, tak? Ale są też dni, gdzie jestem naprawdę 3 godziny w pracy i mam też płaconą normalną dniówkę, bo pytam się szefa, czy takie 2 godziny czasami liczyć coś, a szef mówi, no normalnie, no pan był w pracy, tak? Także tutaj czasami to, co widzicie, co ja po 15 godzin czy po 12 pracuję, to są takie dni, ale no mówię, zdarzają się też takie fajne. No i też właśnie, mówię, nikt mnie nie rozlicza z czasu pracy. Jeżeli ja bym chciał sobie tutaj zajechać, a bym musiał nawet gdzieś zajechać, bo śniadania nie jadłem, nic tam nie mam w plecaku ze sobą, a później będę na firmie cały czas pracował, to gdzieś bym musiał coś przystanąć sobie. Aha, dobra, to jeżeli kuźwa, tam był Orlen, był BP. Dobra, nic, zaraz będziemy myśleć o jakimś śniadaniu. W każdym bądź razie, no mówię, mam szefa spoko, gdzieś tam nawet mu wspomniałem, że chcę sobie kupić ciuchy robocze. On mówi, panie Patryku, ma pan kartę służbową, brać fakturę, nie krępować się. Mówię mu, że chciałbym sobie takie lepsze kupić, bo wiecie, chciałem za prywatne pieniądze sobie kupić takie odblaskowe, fajne ciuchy. I tak chciałem na nie przeznaczyć około 500 zł. Taką już kurtkę wielosezonową, z rozpinaną, z podpinkami, coś. Widziałem gdzieś koło 400 zł, plus do tego jakieś najprostsze spodnie za stówę. I tak mówię do tego szefa, że tak myślałem o trochę droższym zestawie, nie to, że kupię za 100 czy 150 zł i będzie fajnie. On mówi, panie Patryku, spokojnie, pracuje pan u mnie, jest pan moim pracownikiem, także według umowy nie musi mi tego zapewniać, ale jest pan moim pracownikiem, należy się panu, że taki prezent ode mnie. Także no tutaj widzicie, poza wypłatą, z którą wynegocjowałem na początku pracy, no to tak naprawdę jakaś premia świąteczna i ciuchy i coś, no to są niby tam rzeczy, których normalnie się nie liczy, tak, ale one cieszą. Jakby nie było, cieszą i wbrew pozorom zaoszczędzają mój budżet, tak, bo inaczej to tak naprawdę sam bym te ciuchy kupił, bo w tych co jeżdżę to czasami mi szkoda. Fakt, że dzisiaj to tak naprawdę nie będę wiele robił, ale czasami się coś robi Człowiek, no łatwo jest się w stanie ubrudzić, nie? No, także <coughs> będę chyba kończył ten mój monolog. Powiem, aha, jeszcze czwarta rzecz, bo powiedziałem wam o trzech, a czwarta. O czym ja wam chciałem o czwartym opowiedzieć? Nie pamiętam. Znowu zapomniałem. Pamiętałem, że cztery rzeczy. A, no to. O czym by to sobie przypomnieć? A, wiem, o czym chciałem wam powiedzieć, jako czwartą rzecz. Też taka drobnostka, ale warto na nią zwrócić uwagę, że też wszystkie te czasy pauz, które powiedziałem, to 45 minut, 9 godzin, coś. Zawsze do tego dodajcie minutę albo dwie, co najmniej. Żeby było, że nie, że 45 minut robicie, a zróbcie naprawdę 46, nawet zróbcie 50. To was nie zbawi <coughs> czasami, a inspekcja po prostu potrafi, bardzo często to słyszałem, że jak ma się na przykład 45 minut postoju, to potrafią powiedzieć, że ty nie stałeś 45 minut, tylko w tej 45 minucie już ruszyłeś. I po prostu potrafią też, jeżeli są bardzo uszczypliwi, potrafią wlepić mandat właśnie za takie coś, że się nie zrobiło tej pauzy taka, jak powinna być. Także w sumie tyle na dzisiaj, co chciałem wam opowiedzieć. A teraz sobie jedziemy tak naprawdę po oponę, którą mamy mieć na zapasówkę do naczepy i musimy założyć tam jako zapasówkę te koło, bo klient ją dzisiaj odbiera, ale nie wiemy jeszcze o której godzinie. To znaczy ja jeszcze nie wiem. Muszę chyba tam dać znać. No i zobaczymy, jak to będzie, nie? No później wiem, że jest jeszcze druga naczepa do wydania, także jadę tak, jadę do Środy Śląskiej po oponę, wracam do Wrocławia z oponą, tam wydaję naczepę, a później prawdopodobnie jeszcze do Środy jadę wydać drugą naczepę i wracamy do domu. Także zobaczymy, jak to będzie. Na razie co, jedziemy, nie? Hej, gdzie jestem, gdzie jestem? Jestem u siebie w aucie. W Manie. Niestety błędów tyle, ile zostawiłem, tyle jest. <coughs> Ale DW 870 KT. A tu jest... A nie, to się pisze ten.
Kuźwa, tu jest przebieg. Czyli mamy 3, 8, 7, 6, 1, 6. Powiem wam, że zmieniam auto już dzisiaj po raz nie wiem który. Nie no, po raz drugi dopiero. Najpierw jechałem Manem tym nowszym, później tym Iveco. A teraz jestem z powrotem u siebie i musiałem uzupełnić z tyłu tarczkę o kolejny pojazd. Wyciągnąłem ją z Iveco. Wsadzam ją tutaj. O, tu nawet jakaś jest wsadzona, ale nie moja. Oczywiście. Szefowa. W tym momencie wkładamy tutaj tą tarczkę moją. I jedziemy jeszcze z jedną naczepą na serwis. Wymienić koło. W sumie tylko wymienić koło, nawet nie będziemy zakładać na felgę czy coś. Po prostu szefowi chodzi, żeby zapas przełożyć na zwykłą, bo na jednej osi są dwa różne bieżniki, nie? Żeby po prostu przełożyć jedną oponę z zapasówką. I tyle. Żadna filozofia. Także ja się podpinam, jadę i to jest kolejny taki nudny dzień. A później czekamy na klientów. Muszę się jeszcze dostać do swojej osobówki jakoś. I albo ktoś stąd będzie jechał, albo jakoś się złapie stopa. Bo z Wrocławia do Pietrzykowic 6 km. To jest jakieś z godzinka pieszo, nie? Albo się po prostu przejdę. W sumie szef mówi mi, żebym taksówkę zamawiał, ale jak ja mam zamówić taksówkę, to jest jakieś dwie dychy wydane. Tak o. Niby niedużo. Jedź, zobaczymy, pomyślimy jeszcze. Na razie to muszę się podczepić i jechać tam do tych Pietrzykowic, także trzymajcie się. No, dobra, to idziemy robić protokół zdawczo-odbiorczy kolejnej naczepy. Rządzony dzisiaj 20, nie? 20.02.27. Nie, kamera. No, jakby były jakieś uszkodzenia w przyczepie czy coś, to od razu będzie no ten, nie? Czyli tak, zdający to.